Drogi Ojcze Niebieski, staję przed Tobą z sercem przepełnionym wdzięcznością za dar tego dnia. Twoja miłość i miłosierdzie są nieskończone i jestem pełen podziwu dla Twojej wierności. Na początku tego dnia przypominam sobie słowa psalmisty. To jest dzień, który Pan uczynił. Radujmy się i weselmy się w nim. Ojcze, przyjmuję tę prawdę bez względu na to, co przyniesie los. Postanawiam radować się w Tobie, ponieważ Twoja ręka spoczywa na mnie. Ufam, że wyprzedziłeś mnie i przygotowałeś drogę. Twoja łaska, Twój pokój i Twoja ochrona towarzyszą mi w każdej chwili. Samoświadomość, że nie jestem sam, że idziesz ze mną, napełnia moje serce pokojem. W Twoje kochające ręce składam wszystko. Moje plany, moje myśli i mój dzień, ufając, że kierujesz każdym moim krokiem. Panie, Twoje obietnice są dla mnie źródłem siły i pocieszenia. W Twoim słowie powiedziałeś: zaprawdę, dobroć i miłosierdzie będą mi towarzyszyć przez wszystkie dni mojego życia. Ta obietnica przypomina mi, że gdziekolwiek pójdę, Twoja dobroć mnie ściga, a Twoje miłosierdzie jest zawsze blisko. Trzymam się tej prawdy i wyznaję ją w moim życiu. Błagam o krew Jezusa nad moim duchem, moją duszą i moim ciałem dzisiaj. Wiem, że krew Jezusa jest potężna i pokrywa każdy obszar mojego życia. W Twoje ręce składam wszystkie moje lęki, zmartwienia i niepokoje, wiedząc, że jesteś większy od wszystkiego, z czym mogę się zmierzyć. Nic nie jest dla Ciebie zbyt trudne. Każdą troskę, każdą sytuację, która mnie niepokoi, całkowicie Ci powierzam. Ty jesteś moją ucieczką i moją siłą, bardzo obecną pomocą w czasach potrzeby. Ojcze, rozpoczynając ten nowy dzień, zdaję sobie sprawę, że nie wiem, co on przyniesie. Mogą pojawić się wyzwania, niespodzianki, a nawet chwile niepewności, ale jestem pewien jednego. Ty jesteś ze mną. Jesteś wiernym Bogiem, który nigdy mnie nie opuszcza ani nie porzuca. Ufam, że poprowadzisz moje kroki i poprowadzisz mnie ścieżkami pokoju i siły. Moje serce jest nastawione na posłuszeństwo Twoim przykazaniom i proszę Cię o pomoc w utrzymaniu stałości, spokoju i skupienia. Pomóż mi nie ulegać emocjom ani rozproszeniom. Ucisz moje emocje, Ojcze, abym mógł stawić czoła dzisiejszemu dniu z jasnością i celem. Zapraszam Cię, abyś był blisko mnie przez cały ten dzień, abyś mnie strzegł i posłał swoich aniołów, aby mnie chronili na wszystkich moich drogach.
Z Tobą u boku niczego się nie boję. Jezu, jesteś moim Odkupicielem, moim Zbawicielem i moim dobrym pasterzem. Ty jesteś tym, który prowadzi mnie nad spokojne wody i pozwala mi odpocząć na zielonych pastwiskach. Twoja obecność przynosi pokój, a Twoje przewodnictwo prowadzi mnie do odpoczynku. Proszę Cię, wzmocnij moją wiarę dzisiaj, Panie. Pomóż mi całkowicie Ci zaufać, nawet gdy sprawy wydają się niepewne. Ty jesteś moim pasterzem i wiem, że poprowadzisz mnie tam, gdzie muszę być. Pomóż mi stać mocno w mojej wierze, wiedząc, że Ty masz kontrolę. Daj mi jasność umysłu, Panie, abym mógł podejmować mądre decyzje dzisiaj. Usuń wszelkie zamieszanie i wątpliwości, ponieważ Twoje słowo mówi, że nie jesteś autorem zamieszania. Niech moje myśli będą zgodne z Twoją wolą i niech doświadczę pokoju, który płynie z zaufania Tobie. Ojcze, proszę Cię, walcz za mnie dzisiaj. Mogą nadejść burze, wyzwania, które wydają się przytłaczające, lub sytuacje, które próbują wzbudzić strach w moim sercu, ale wiem, że jesteś większy od nich wszystkich. Chroń mnie przed wszystkim, co mogłoby zachwiać moją pewnością siebie lub zaciemnić mój osąd. Strach nie pochodzi od Ciebie, Panie, i odrzucam go. Dałeś mi ducha mocy, miłości i trzeźwego umysłu i wyznaję tę prawdę w moim życiu. Pomóż mi skupić się na Tobie, skierować mój umysł na Twoje słowo i stać mocno w wierze. Niech Twoje słowo będzie moim przewodnikiem dzisiaj. Gdy rozważam Twoje obietnice, napełnij moje serce ufnością, że działasz we wszystkim dla mojego dobra. Panie, pomóż mi uwolnić się od ciężarów wczorajszego dnia. Mogłem doświadczyć bólu, rozczarowania, a nawet porażki, ale postanawiam zostawić to wszystko za sobą. Pomóż mi przebaczyć sobie i innym, pozbyć się wszelkiej goryczy i zacząć od nowa. Twoje słowo mówi mi, że Twoje miłosierdzie jest nowe każdego ranka i wierzę, że dzisiaj jest nowy początek. Pomóż mi dostrzec nowe możliwości, które przede mną stawiasz. Ulecz rany wczorajszego dnia i daj mi siłę, by iść naprzód z nadzieją i ufnością w Twój plan. Wiem, że masz dla mnie lepsze rzeczy i postanawiam zaufać Twojemu boskiemu timingowi. Jezu, jesteś kamieniem węgielnym mojego życia. Bez Ciebie byłbym zagubiony, ale z Tobą jestem bezpieczny. Wywyższam Twoje imię, Panie, bo jesteś godzien wszelkiej chwały.
Proszę Cię, prowadź mnie dzisiaj i pokaż mi drogę, którą powinienem iść. Prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na Twoje imię. Twoje słowo mówi, że niezachwiana miłość Pana nigdy nie ustaje. Jego miłosierdzie nigdy się nie kończy. Są nowe każdego ranka. Wielka jest Twoja wierność. Dziękuję Ci za Twoją wierność, Panie. Ufam, że mnie prowadzisz, nawet gdy tego nie widzę. Kieruj moimi krokami dzisiaj i niech wszystko, co robię, przynosi chwałę Twojemu imieniu. Ojcze, proszę o Twoją ochronę nad moim życiem dzisiaj. Niech krew Jezusa okryje mnie i ochroni przed wszelkim złem. Nie będę się bał wyzwań, które staną na mojej drodze, ponieważ wiem, że wszystko jest w Twoich rękach. Ty jesteś moim obrońcą i ufam, że będziesz czuwał nade mną i moimi bliskimi. Zapraszam Cię, Panie, abyś szedł ze mną przez cały ten dzień. Prowadź mnie, Duchu Święty, i mów do mojego serca. Niech moje oczy będą utkwione w niebie, gdzie spoczywa moja prawdziwa nadzieja. Ufam Tobie, Panie autorze i dokonawco mojej wiary. Twoje słowo mówi, że zachowasz mnie w doskonałym pokoju, gdy mój umysł jest skupiony na Tobie. I proszę Cię, pomóż mi skupić się na Tobie dzisiaj. Odnow mój umysł, Ojcze, gdy rozważam Twoje słowo. Wnieś pokój do mojego serca i ucisz wszelki głos strachu i zamieszania. Żadna broń ukuta przeciwko mnie nie odniesie sukcesu, ponieważ jestem chroniony przez krew Jezusa. Uwalniam wszystko, co nie jest zgodne z Twoją wolą dla mojego życia. Stare nawyki, grzeszne myśli lub relacje, które hamują mój wzrost. Postanawiam pozostać pod osłoną krwi Jezusa, ufając Twojej ochronie i zaopatrzeniu. Wiem, że jesteś Bogiem, który troszczy się o swój lud i składam każdą sytuację, z jaką się dzisiaj zmierzę, w Twoje ręce. Panie, powierzam Ci wszystko. Moje relacje, moje myśli i moje troski. Zabierz moje wątpliwości i lęki i zastąp je Twoim pokojem. Napełnij mnie Twoim Duchem Świętym i daj mi duchowe oczy, abym widział, i uszy, abym słyszał. Nie chcę dać się zwieść knowaniom wroga, ale chcę chodzić w Twojej prawdzie. Składam moje życie przed Tobą, Ojcze, i oddaję Ci moje pragnienia, moje ambicje i moje marzenia. Wszystko, co jest dla mnie ważne. Powierzam Tobie, ufając, że Twój plan jest lepszy od wszystkiego, co mógłbym sobie wyobrazić.
Opróżniając się ze wszystkiego, proszę Cię, napełnij mnie pełnią Twojego Ducha Świętego. Niech Twoja obecność będzie dziś mocna w moim życiu. Napełnij mnie miłością, radością, pokojem, cierpliwością i wszystkimi owocami Twojego Ducha. Witaj, Duchu Święty, abyś mnie prowadził i kierował mną w każdej decyzji, jaką podejmuję. Pomóż mi chodzić w sposób, który odzwierciedla Twoją miłość i dobroć. Wierzę, że nic nie może mnie dzisiaj oddzielić od Twojej miłości i trzymam się tej prawdy całym sercem. Naucz mnie, Panie, wybierać Twoją drogę w każdej sytuacji. Pomóż mi chodzić przez wiarę, a nie przez uczucia czy emocje. Jak modlił się psalmista, wysłuchaj mnie, Panie, bo jestem bezradny i słaby. Wybaw mnie od śmierci, bo jestem Ci wierny. Wybaw Twego sługę, bo ufam Tobie. Ufam Tobie, Panie, całym moim sercem. Nie ma nikogo takiego jak Ty i chwalę Cię za wszystko, co uczyniłeś w moim życiu. Jesteś potężny i cudowny, a całe stworzenie pewnego dnia upadnie przed Tobą. Chroń mnie, Panie, przed moimi własnymi lekkomyślnymi myślami, słowami i czynami. Strzeż mnie przed rozproszeniem lub zniechęceniem przez kłamstwa wroga. Proszę Cię, aby Twój Duch Święty napełnił mnie dzisiaj i prowadził mnie we wszystkim, co robię. Dziękuję Ci, Ojcze, za wysłuchanie mojej modlitwy i za jej odpowiedź. Oświadczam, że dzisiaj mam zwycięstwo w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, proszę wpisz Amen. Modlę się, aby wszelkie błogosławieństwo zawarte w tej modlitwie spoczęło teraz na Tobie w imię Jezusa. I proszę, daj nam znać w komentarzach, czy chcesz, abyśmy modlili się za Ciebie w szczególności. Niech łaska i pokój naszego Pana Jezusa Chrystusa będą z Tobą zawsze.